Pracownicy jednostek sektora finansów publicznych mają obowiązek dbania o majątek, dbania o finanse publiczne i każde działanie bądź brak działania, który jest nałożony na nich przepisami prawa, powoduje, że mogą takiej odpowiedzialności podlegać. I tutaj należy wskazać, że nie za wszystkie działania bądź brak działań taka odpowiedzialność nas może dotknąć. Gdybyście chcieli zerknąć konkretnie, jakie czyny są karane, to artykuł 5 do artykułu 18c ustawy o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych o tym Wam powie. Jednym z ważnych elementów jest tutaj obowiązek ściągania należności tych, które należą się szeroko rozumianemu Skarbowi Państwa oraz jednostkom samorządu terytorialnego. I tutaj jako dobry przykład możemy podać opłaty od rodziców wnoszone za posiłki. Niektórzy rodzice wnoszą te opłaty w terminie i nie trzeba ich do niczego wzywać, natomiast niestety część rodziców nie czuje takiej potrzeby, nawet pomimo to, że zadeklarowali się do wnoszenia opłat i również ich dzieci z tych posiłków korzystają. W takiej sytuacji, jeżeli my widzimy, że opłaty nie wpływają, żeby zdjąć z siebie ewentualne ryzyko ponoszenia takiej dyscypliny, musimy zrobić wszystko, żeby te pieniądze ściągnąć od naszych rodziców, tak? Czyli na przykład wysyłamy do nich SMS-y, maile, możemy do nich zadzwonić, możemy również wysłać list, wezwanie do zapłaty. Chodzi tak naprawdę o to, abyśmy wykazali, że dokonaliśmy wszelkich starań co do tego, żeby tę należność ściągnąć. Pamiętajcie proszę, że w takiej sytuacji nie jesteście rozliczani za ten skutek, czyli za to, że ściągnęłam pieniądze, bo nie jesteście komornikami. Nie pójdziecie do tego domu licytować kanapy, telewizora i tak dalej, tylko musicie wykazać, że zrobiliście wszystko, żeby ci rodzice te pieniądze zwrócili. I teraz, jeżeli faktycznie takie działanie nie będzie zrobione, jeżeli te pieniądze nie zostaną ściągnięte, jeżeli to nam się przedawni albo zaistnieją jakiekolwiek inne czynności, albo jeżeli jesteście zobowiązani do tego, żeby składać sprawozdania odpowiednie, odpowiednio je wypełniać, tego nie zrobicie. Albo mamy obowiązek zrobienia inwentaryzacji w określonych terminach, rozliczyć ją także w określonych terminach. Jeżeli tego wszystkiego nie zrobimy, no to właśnie to postępowanie dyscyplinarne może nam grozić. A jeżeli mówimy o postępowaniu dyscyplinarnym, no to wiadomo, że muszą być kary, bo gdyby nie było kar, no to nikt by się specjalnie takim postępowaniem nie przejmował. Tym bardziej my jesteśmy tak skonstruowani, że jak jest jakieś widmo kary, no to jakoś tak chętniej te nasze zadania zawodowe nam się wtedy wykonuje. Jeżeli chodzi o dyscyplinę finansów publicznych i o odpowiedzialność za to, to mamy takie cztery rodzaje kar. Mamy naganę, Mamy upomnienie, mamy karę pieniężną oraz mamy zakaz wykonywania funkcji, zajmowania funkcji związanych z dysponowaniem środkami publicznymi. Czyli tak naprawdę dla wielu osób taka kara polegająca na tym, że ja mam zakaz tutaj pracy na stanowiskach, które dysponują środkami publicznymi i to może być ta kara nałożona od roku nawet do lat 5, powoduje dla niektórych koniec kariery zawodowej, no bo na pewnych szczeblach pracować po prostu nie można. Oczywistym jest, że kara jest współmierna do przewinienia i to nie jest tak, że jeżeli ja wybiorę złą metodę inwentaryzacji, jeżeli ja na przykład wartości niematerialne i prawne zamiast weryfikować, to zinwentaryzuję spisem z natury, no to ktoś mi zabroni wykonywania zawodu przez lat 5, tak? Tutaj może się załóżmy skończyć naganą bądź upomnieniem, to także są dotkliwe kary, bo jeszcze jak my mamy karę pieniężną, no to wiadomo, jest to uszczuplenie naszego budżetu domowego, w związku z tym no ta kara jest dla nas dotkliwa. Ale mamy czasami takie podejście, że upomnienie czy też nagana, no to jakoś to będzie. Oczywiście, że będzie, natomiast to także może jakieś długofalowe skutki wywoływać, na przykład brak awansu, brak premii, brak nagrody, co także może jakieś finansowe skutki tutaj wywoływać. Ale to nie jest też tak, że należy się bardzo tej dyscypliny bać, bo żeby pod dyscyplinę podlegać, to także muszą być spełnione konkretne wymagania. To muszą być konkretne kwoty. Te kwoty wcale nie są kwotami niskimi. One są zmieniane, bo one też zależą od wielu wskaźników i należy je sobie na bieżąco też sprawdzać, jaka kwota wchodzi w grę. Natomiast to są kwoty kilku tysięcy, więc to naprawdę przy jakichś drobnych wykroczeniach jakby pod progiem i pod postępowanie dyscyplinarne podlegać nie będziemy. Natomiast myślę, że dobrym rozwiązaniem, żeby pod dyscyplinę finansów publicznych nie podlegać, jest terminowe, prawidłowe wykonywanie zadań, na bieżąco zapoznawanie się ze zmianami przepisów i po prostu zatrudnianie się na takich stanowiskach, na których naprawdę człowiek posiada określoną wiedzę.